No, e, takie pytanie mam, bo o ile tak długo śledzę w ogóle tutaj no, twórczość Nitra i tak dalej, nigdy odpowiedzi takiej nie mogę znaleźć na pytanie, skąd geneza Seven More Seven, samej nazwy po prostu.
Okej, to też dla tych, co nie wiedzą, Seven More Seven to jest moja marka odzieżowa. Eee, no tak szczerze to znikąd. W momencie, kiedy ja postanowiłem, e, że chcę iść w ciuchy i bardzo długo się do tego przygotowywałem, bo moim zdaniem to nie jest tak proste, jak zamówić materiał, dobra, to, to chcemy taki krój i no i jakieś logo zróbmy. To yy, nie chciałem, żeby to było coś związanego ze mną, bo nie chciałem, bo nie chciałbym, żeby, wiadomo, że jestem twarzą tej firmy, ale że nie chciałbym, żeby nigdy, żeby nie było takiej możliwości, że ktoś, kto kupuje, chciałbym, żeby ktoś, kto kupuje na tej, na tej stronie i kupuje w tej firmie, żeby kupował za jakość i za to, że mu się produkt podoba, a nie dlatego, że ja mam dwa miliony na YouTubie i w sumie powiedziałem, że macie to kupić, jak robi wiele osób, dlatego nie wiem, ja nie sprzedaję koszulek z, ze swoją twarzą na klacie, yy, czy z jakiej...
A ja mam kubek ze swoją twarzą.
No a ty też trafiasz do, no, trafiasz po prostu do swoich fanów, nie?
Przepraszam, tak mi zrobili.
Ta, taki ci zrobili, trafiasz, trafiasz do swoich fanów, nie?
Mhm.
Ale niekoniecznie z tego kubka będzie piosa, która nie wie, kim jest Krzysztof Stanowski, więc ograniczasz pulę klientów.
Tak.
No, yy, więc musiała być nazwa jak najbardziej neutralna i Damian, nasz grafik główny, po prostu coś takiego za, zaproponował. Wiesz, masz seven more seven, możesz zrobić, yy, możesz zrobić yy, i krótszą nazwę, i dłuższą. Yy, no i tyle, nie? Też dwie siódemki na, dwie siódemki na klacie, albo masz całe box logo, więc, więc fajne.
Jak wam to idzie? Jak wam to idzie?
Jak nam to idzie? Yy, pod jakim względem?
Finansowym.
Finansowym, yy, no rok do roku jest wzrost. W zeszłym roku, nie wiem, z siedem milionów obrotu firma zrobiła. Nie, nie mylić z zyskiem, my ogólnie...
Okej. No to zysku już koło bańki mogło być spokojnie.
Wiesz co, my za, ogólnie ja tą firmę rozkręciłem tak, że zamówiłem, bo cała produkcja odbyła się w Polsce, wszystko mamy polskich pracowników albo wiesz, ludzi, którzy mieszkają na terenie Polski, bo teraz nie, nie znam nacji każdej pani, która szyje te rzeczy, więc, więc może tu być, może być tutaj rozbieżność. Ja zainwestowałem tysiąc pięćset złotych na to, żeby kupić gumki takie na, na rękę, bo my to dodajemy do, do zamówień. Też ja miałem swój pomysł, żeby w, pod, w, w double boxa to pakować. Jeden karton ładny, gdzie możesz sobie na półkę odstawić na przykład bluzę w tym, a drugi taki wysyłkowy. Na każdym zamówieniu się podpisuje. Też te bluzy są, wychodzą w, w takim worku sprężynowym. Ogólnie du- duży koszt jest produkcji całego przedsięwzięcia, ale ja, żeby rozkręcić tę firmę, wydałem tysiąc pięćset złotych. Kupiłem te gumki, bo trzeba było. Yy, kolega, który wisiał mi przysługę,
No dobra, a, a, a na zatowarowanie kto wy, wy, wydał hajs?
no to już ci tłumaczę. tysiąc pięćset złotych wydałem na te gumki, bo już musieliśmy mieć, bo szły trzy tygodnie. Yy, kolega wisiał mi przysługę, bo ja mu kiedyś zrobiłem przysługę, więc napisał stronę. I puściliśmy preorder.
Więc zaczęliśmy sprzedawać fizycznie rzeczy, których nie było. Ale było wiadomo, że wiesz, dziś, dzisiaj powiedzmy, nie wiem, wpadnie sto zamówień, no to masz już na to pieniądze, więc zamawiasz towar, drukujesz, szyjesz, robisz cokolwiek. Ogólnie pierwszy drop, jaki puściliśmy, to było mm, najdroższe, najdroższe gotowe e, rzeczy, żebyśmy ich szyć nie musieli. To było chyba H K J, jakoś tak się nazywa, po prostu te bazy, nie? Jak masz Fruit of the Loom y, Jessica Mercedes, ona na tę markę robiła, to my jakby dokładnie to samo, tylko po prostu lepsza jakość materiału.
Mhm.
My to tylko przedrukowaliśmy, przehaftowaliśmy, poszło to dalej.
Mhm.
I, pod, i ja cały czas, od kilku lat cały zysk, który jest, no może nie cały, ale y, lwią część, y, wydaję na coś innego. Czy najpierw mieliśmy, nie wiem, dwa kolory, potem można było kupić materiał na więcej kolorów, y, mieliśmy długie spodnie, to chcemy krótkie, teraz chcę kurtki robić na zimę, więc tych pieniędzy tak naprawdę nie widać, poza tym, że czasami lubię sobie samochód kupić.
Mhm.
Więc no.
No to preorder to jest najlepszy model e, biznesowy. Tak naprawdę wczoraj zakończyliśmy sprzedaż w, w preorderze książek Pawła Zarzecznego.
Bo też wiesz, ile potrzebujesz. Było dziesięć?
Sprzedaliśmy ich dziesięć i pół tysiąca, więc e, bardzo dziękuję wszystkim, co, którzy kupili. Połowa zysków dla rodziny Pawła Zarzecznego. E, A do piętnastego czerwca jeszcze można zamawiać kwartalnik kanału sportowego, trzysta stron e, dobrego czytania. O sporcie to taka moja reklamowa wrzutka w tym momencie. Na...
Ja słyszałem ją cztery razy dzisiaj, jak byłem na makijażu, bo nagrywali reklamówkę.
Tak, tak, tak. Nagrywaliśmy reklamę. Z tym sprzedażą ubrań to jest najgorsze to, że ciągle kasę masz zamrożoną w towarze tak naprawdę, nie? Ona bardzo rzadko... Im więcej sprzedajesz, tym więcej musisz inwestować w towar.
No ale wiesz, jest jakiś pułap, jest jakiś pułap, yy, że, w, że, w końcu, że w końcu to wraca.
No w końcu wraca, wiadomo.
My ogólnie nie, nie robimy rzeczy, których nie sprzedajemy. Czyli jeśli mamy czarną koszulkę, to mamy, nie wiem, dwa tysiące czarnych koszulek już gotowych. Yy, I jak mamy stany magazynowe, to nie utrzymujemy stanów magazynowych powyżej pięciu. W, magazy- w, w miejscu, gdzie jest magazyn, yy, są, jest też drukarnia.
Mhm.
Więc jeśli, nie wiem, ta koszulka S K już zeszła, wiesz, została ostatnia sztuka, no to osoba, która jest odpowiedzialna za przedruki, robi cztery, odkłada na półkę. Jeśli decydujemy się, że wycofujemy jaki, y, jakiś wzór, jak, jakiś model, jakiś cokolwiek, to po prostu, wiesz, jak zejdzie, to po prostu nie dokładają. Więc nie trzymamy na przykład tej, tej koszulki w siedmiuset rozmiarach i, yy, i w iluś tam sztukach, no bo to może też prowadzić do tego, że yy, będzie leżeć.
Mhm.
Więc no i potem trzeba robić wietrzenia magazynów, minus trzydzieści procent, jakieś inne rzeczy.
No tak.